To jest hipotetyczne urządzenie teleportacyjne, takie jak w cyklu Star Trek czy w szeregu innych dzieł z gatunku fantastyki naukowej. Urządzenie to jest niewątpliwie cudem techniki lub szczytowym osiągnięciem jakiejś fantastycznej cywilizacji. My jednak nie będziemy się zastanawiać, jak ten aparat działa, ani nawet jak mógłby działać. Nie mamy pojęcia, jak działa i na tym poprzestaniemy. Wiemy jedynie, że to coś przenosi obiekty z jednego miejsca w inne. Człowiek staje w jednym teleporcie, dzieje się jakiś proces, człowiek znika i pojawia się w drugim teleporcie. Ale ta z pozoru niewinna czynność niesie ze sobą pewne dość mroczne konsekwencje, które zmuszą nas do zadania sobie bardzo niepokojących pytań. Zacznijmy od wyobrażenia sobie hipotetycznego świata z jakiejś fantastycznej przyszłości, w której teleporty są codziennością. Świat osiąga szczyt trendu coraz szybszego łączenia wszystkiego ze wszystkim. W ciągu zaledwie 5 minut możemy odwiedzić 6 kontynentów, 2 bazy na Marsie i 3 cylindry O'Neilla. I tak sobie ta ludzkość żyje szybciej niż kiedykolwiek. Nawet podróże międzygwiezdne odbywają się z prędkością światła, pod warunkiem, że na miejscu jest już teleport. A jeżeli go nie ma, bo chcemy dotrzeć do nowego systemu gwiezdnego, to wystarczy wysłać tam pusty statek z teleportem na pokładzie. Statek będzie sobie leciał powiedzmy 1000 lat, ale kiedy już doleci, my wchodzimy do teleportu i powiedzmy po 20 latach pojawiamy się na pokładzie statku w nowym systemie. I moglibyśmy tu sobie zadać teraz pytanie, co się z nami dzieje przez te 20 lat, ale ustaliliśmy, że nie będziemy wnikać w to, jak ten teleport działa. Jednakże pewnego dnia nasza ciekawość zostaje niespodziewanie zaspokojona, ponieważ wyciekły plany i zasada działania teleportu, które do tej pory z jakiegoś powodu były ściśle tajne. Ku przerażeniu ludzkości okazuje się, że teleport jest tak naprawdę maszyną skanująco-budującą. Teleport wejściowy skanuje obiekt na najdokładniejszym możliwym fizycznie poziomie i przesyła tą informację do teleportu wyjściowego. Teleport wyjściowy jest czymś w rodzaju ostatecznej drukarki 3D, tak perfekcyjnej, że jest w stanie drukować nawet ludzkie ciało włącznie z mózgiem. A ponieważ struktura tego mózgu zostanie odtworzona z najwyższą dokładnością, to ten mózg będzie w dokładnie takim stanie świadomości i pamięci, jaki został sczytany w teleporcie wejściowym. I jest to proces tak doskonały, że osoba wychodząca z teleportu czuje się tak, jakby ledwo mrugnęła oczami, przymykając powieki w jednym teleporcie, a ułamek sekundy później otwierając je w drugim. Mrugnijcie sobie teraz oczami. I tak się właśnie czuje osoba teleportowana. Mrugnęliście okiem, nic się właściwie nie stało, a jesteście tysiące kilometrów dalej. Jest jednak jeden mały problem. Ciało osoby zeskanowanej w pierwszym teleporcie zostaje zniszczone. Teleport wejściowy, oprócz tego, że jest skanerem, jest także dezintegratorem materii, który całkowicie niszczy nasze ciało i umysł.
Korporacja Metasoft, która to urządzenie opracowała, broni się tym, że zniszczenie naszego ciała nie ma żadnego znaczenia, ponieważ osoba, która wychodzi z teleportu wyjściowego, jest naszą kontynuacją. Jest nami. Ludzie jednak nie wierzą, są wściekli, bojkotują teleporty i podpalają siedziby firmy. Korporacja wydaje więc krótkie oświadczenie, w którym zadaje jedno proste pytanie. Czy przez całe swoje życie, w którym setki razy używałeś teleportu, kiedykolwiek poczułeś, że wychodząc z niego nie jesteś tą samą osobą, która do niego weszła? I większość ludzi stwierdza, że no faktycznie nigdy, przecież zawsze byłem tą samą osobą i nigdy nie czułem, żeby coś się zmieniło. Ale część ludzi nadal się burzy, więc korporacja wpada na kolejny pomysł i proponuje każdemu niedowiarkowi następujący eksperyment. Wchodzisz do teleportu wejściowego, ale zmodyfikowaliśmy go tak, że on nie zniszczy twojego ciała i zanim cię zeskanuje, poda ci bardzo silny anestetyk, który całkowicie wyłączy ci umysł i świadomość na 3 godziny. Więc wchodzisz, teleport podaje anestetyk, tracisz świadomość, teleport cię skanuje, przesyła do drugiego teleportu, drugi teleport tworzy ciebie w stanie umysłu, w jakim byłeś, czyli nieprzytomnego z anestetykiem w ciele, który obudzi się za 3 godziny. Następnie technicy przenoszą obydwa wasze ciała do jednego pomieszczenia. I kiedy się obudzicie, to waszym zadaniem, twoim zadaniem jest przekonać świadków, komisję i twoją rodzinę, a nawet przekonać samego siebie, że to ty jesteś tym autentycznym sobą, a nie ta druga osoba. I to zadanie jest niewykonalne. Żaden ze świadków czy członków rodziny nie jest w stanie wskazać oryginału. Co więcej, nie jest w stanie tego zrobić nawet teleportowana osoba w pierwszej czy drugiej postaci. Bo ta druga wersja jest tak doskonała, że jest absolutnie pewna, że to ona jest oryginałem i da sobie za to rękę odciąć. Jest dokładnie tak samo pewna tego, że to ona jest oryginałem, jak jest tego pewny sam oryginał. I obie te osoby będą wykrzykiwać, błagać i przysięgać zalani łzami, że to właśnie oni weszli do teleportu wejściowego, a ta druga osoba to kopia. I w pewnym momencie obaj mogą nawet zacząć akceptować taką możliwość, że to faktycznie oni mogą być tą drugą wersją. Ale tego również nie będą w stanie w żaden sposób potwierdzić. Co więcej, niosący ich technicy zmieniali się kilka razy z innymi technikami i wszyscy mieli zawiązane oczy i nie było żadnego monitoringu, więc nikt na świecie nie wie, który z was jest który. Korporacja stwierdzi więc, że jedynym możliwym wyjściem jest uznanie, że obie te osoby są tą samą osobą. I w związku z tym dezintegracja osoby, która wchodzi do teleportu, nie ma żadnego znaczenia, a nawet jest konieczna, żeby nie dochodziło do tego typu sytuacji.
Ulotka przedszkolna korporacji Metasoft. Amelka wchodzi do teleportu. Mamo, czy jak wyjdę z teleportu, to nadal będę Amelką? Oczywiście, Amelko, pozwól, że ci to wyjaśnię. Ludzkie ciało składa się z różnych części i te części składają się z malutkich klocków, które nazywamy komórkami. Komórki składają się z jeszcze mniejszych części, a te mniejsze z jeszcze mniejszych. Lubisz paluszki rybne, prawda, Amelko? W paluszkach rybnych, w marchewce i w całym jedzeniu znajdują się te najmniejsze klocki, które nasze ciało pobiera i dodaje do swoich klocków. Albo wymienia je z klockami, które już w sobie ma. Dzięki temu twoje ciało żyje długo, a ty rośniesz coraz większa i masz siły do biegania. I ta wymiana klocków ciągnie się całe życie, więc co kilka lat prawie wszystkie takie klocki są wymieniane na nowe. Więc ty sama za 20 lat będziesz składać się z innych klocków niż dzisiaj. A przecież nadal będziesz Amelką, prawda? Klocki się zmienią, ale cały kształt budowli o nazwie Amelka pozostanie taki sam. Teleport też zbuduje cię z innych klocków, ale to nadal będziesz ty. Amelka już zrozumiała. Uśmiecha się do mamy i bez strachu wchodzi do teleportu. No to zastanówmy się, czy korporacja faktycznie ma rację. Czy to drugie ja to faktycznie ja? I żeby do tego dojść, przeprowadzimy sobie szereg różnych eksperymentów myślowych. Zakładamy oczywiście, że ta przeteleportowana osoba faktycznie jest identyczna i że w ogóle nie istnieje żaden fizyczny sposób na wykrycie, która z tych osób jest która. Są identyczne na najgłębszym możliwym poziomie. A jak to się stało, w to nie wnikamy. Zacznijmy od tego, że podstawową wątpliwością, którą możemy odczuwać, jest naturalnie fakt zniszczenia naszego ciała i mózgu, bo to oznacza dla nas koniec. Korporacja twierdzi jednak, że przecież cała informacja o naszym umyśle, a więc w zasadzie sam nasz umysł, jest przetransferowany do drugiego ciała. I ta druga osoba budzi się dokładnie w tym samym momencie, w którym ta pierwsza osoba zostaje zdezintegrowana. Więc zachodzi kontynuacja. Przestajemy istnieć w jednym miejscu, a kontynuujemy się w drugim, więc nie ma żadnego problemu. Gdzieś tam jednak pod skórą mimo wszystko mamy wątpliwości, czy chcemy być tą osobą, która wchodzi do teleportu. Bo ta kontynuacja wcale nie wydaje się kontynuacją, tylko stworzeniem jakiegoś bliźniaka. Załóżmy znowu, że teleport wejściowy nie zniszczył oryginału, a teleport wyjściowy stworzył kopię, ale chwilowo nieprzytomną. Czy teraz ta nieprzytomna osoba jest naszą śpiącą kontynuacją? No nie jest. To teraz naciskamy guzik i następuje nasza dezintegracja, a obudzenie drugiego osobnika. I pytanie brzmi, czy w tym momencie zajdzie kontynuacja? Chyba nie. Trudno powiedzieć. To znów zmodyfikujmy eksperyment. W momencie naduszenia guzika dezintegrator odczekuje 10 minut, czyli przez 10 minut istnieją dwie takie same osoby, oryginał oraz kopia, która jest chwilowo nieprzytomna. Ale przez te 10 minut osoba oryginał nauczyła się paru słów z języka hiszpańskiego i na przykład wie już, jak powiedzieć po hiszpańsku słowo krzywa, a osoba kopia tego nie wie, w związku z czym te dwie istoty są już dwoma nieco innymi umysłami.
Jeżeli teraz oryginał wciśnie guzik, to nie może chyba liczyć na to, że kopia będzie jego pełną kontynuacją, bo kopia nie zna słowa krzywa. Tylko dlaczego właściwie czas pomiędzy dezintegracją a ożywieniem kopii ma tu mieć jakiekolwiek znaczenie? Jeżeli zgodzimy się, że wychodzący z teleportu jest naszą kontynuacją, jest nami, to nie powinno mieć znaczenia ani ile minęło czasu, ani w ogóle, czy my sami jeszcze żyjemy, czy nie. Tyle, że musielibyśmy wtedy uznać coś bardzo dziwnego, że nasze ja jest teraz w dwóch egzemplarzach. Poza tym przykład z hiszpańskim nie dowodzi właściwie niczego, bo przecież ja jutro po przespanej nocy też mogę mieć w głowie kilka informacji mniej, bo na przykład częściowo stracę pamięć. I to nie oznacza przecież, że ja jutro będę inną osobą niż ja dzisiaj. Chyba nie w naszym potocznym języku. Ale może całe to pytanie o kontynuację jest w ogóle źle zadane. Dlaczego w ogóle umysł z jednego ciała miałby się nagle cudownie przenieść do drugiego? Nasz umysł przestał istnieć. I to, że za chwilę gdzieś dalej jakaś maszyna zbuduje naszą doskonałą drugą instancję, która będzie pewna, że jest nami, dla nas samych nie ma żadnego znaczenia, ponieważ my umrzemy. Czy może jednak nie umrzemy? Nasza kontynuacja zajdzie przecież dla całego świata i wszystkich ludzi wokół nas. Wszyscy oni uznają, że my nadal żyjemy, włącznie z osobą, która się tam obudzi. Dobra, ale zaczynamy dreptać w miejscu, to może jeszcze inaczej. Teleport wyjściowy nie tworzy jednej kopii. Informacja została wysłana do 2000 różnych teleportów wyjściowych i stworzono 2000 kopii. Pytanie brzmi, w której kopii jest nasza kontynuacja? Korporacja mówi, że we wszystkich, że nasze imię to Legion. To którą osobą teraz jesteśmy? Tymczasem papież wydał właśnie oświadczenie, że osoba teleportowana nie ma duszy, bo dusza nie może się rozdwoić, ani tym bardziej rozdwutysięcznić. Eksperci w telewizji grzmią, że teleportowany nie jest oryginałem, bo przecież składa się z innych atomów. Inni eksperci krzyczą na nich, że przecież my sami stale wymieniamy własne atomy przez metabolizm i co kilka lat jesteśmy już inną materią. Powstaje sekta Teleboga, która wysyła ludzi teleportem bez wyjścia, twierdząc, że tylko tak dostąpią zbawienia za jedyne $1000. Sąd uniewinnia człowieka, który zabił drugiego siebie, bo według opinii biegłych było to samobójstwo. Świat zalewa fala przestępczości teleportacyjnej, bo ludzie łamią prawo, a potem rozmnażają się, żeby samemu uniknąć kary. Na czarnym rynku pojawiają się mody do teleportów, które pozwalają wybrać fizyczną płeć człowieka odtwarzanego, także wchodzisz jako mężczyzna, a wychodzisz jako kobieta. Przy czym siebie jako mężczyznę można zachować przy życiu, w związku z czym pojawiają się pierwsze pary człowieka ze sobą samym. Wkrótce z takiego związku rodzi się pierwsze dziecko, a jego matka jest jednocześnie jego ojcem.
Tymczasem zwykli ludzie nadal używają teleportów, bo robili to całe życie i to życie było jednym ciągiem. Kiedy się dobrze zastanowią, to pamiętają przecież w swoim umyśle te wszystkie przejścia teleportów. Myśl o tym, że umierali już tysiące razy i wcale nie mają 25 lat, tylko 3 dni, bo 3 dni temu ostatnio korzystali z teleportu. Ta myśl jest absurdalna, niedorzeczna i nie do przyjęcia. Może jednak problemem jest właśnie to, że o tym myślimy, bo do teleportu możemy też włożyć martwą kartę pamięci z zapisaną całą wiedzą ludzkości. Teleport ją zeskanuje, zniszczy i odtworzy. Już mniejsza o to, skąd w ogóle bierze się materia w drugim teleporcie. Karta będzie kopią tak doskonałą, że nazwiemy ją sobie kontynuacją. Nadal będzie zawierała całą wiedzę ludzkości i jeszcze będzie miała na sobie odcisk palca osoby, która umieściła ją w teleporcie wejściowym. I powiemy, że ta karta nadal istnieje we wszechświecie. Nie jest istotne, że stworzono ją z innych atomów. Różnica między nami a kartą polega jednak na tym, że karta nie posiada własnej świadomości i perspektywy, własnego spojrzenia na tak dziwaczny problem. To my uznajemy za nią, że jej odtworzenie jest kontynuacją, a ona sama nie ma nic do powiedzenia. Czy nie jest jednak tak, że my odrzucamy tę możliwość, że ja nie muszę być tylko jeden, wyłącznie dlatego, że jesteśmy przyspawani do myśli, że ja muszę być tylko jeden? W kopii naszego ciała, która wyjdzie z teleportu, na pewno obudzi się ktoś. Tylko czy ta osoba będzie tą samą osobą, czy tylko taką samą osobą? I czy ta różnica w ogóle ma znaczenie? Obserwator zewnętrzny powie, że to my. Osoba, która wyjdzie z teleportu, powie, że to my. Osoba, która weszła do teleportu, nie powie nic, ponieważ została zdezintegrowana. W ogóle łatwo jest mówić w trzeciej osobie, że tamten, który wyszedł z teleportu, to tamten drugi. Ale wyobraźcie sobie, że wchodzicie do teleportu, wychodzicie w drugim teleporcie, czując się zupełnie normalnie, tak jak robiliście to zawsze, a ktoś wam nagle mówi, że w teleporcie wejściowym była awaria i tamta wersja ciebie nadal żyje. I co teraz? Przecież my czujemy, że to my, więc to tamten oryginał jest teraz kimś innym, tak? Czy może skoro moje ja zostało po prostu powielone i jestem ja ten i ja tamten, to może rzeczywiście nie ma już znaczenia, którym ja teraz jestem, a dezintegracja nie powinna nikogo szokować. Możemy też argumentować, że w teleporcie dochodzi do przerwania ciągłości świadomości. Choćby na ułamek sekundy pomiędzy dezintegracją a obudzeniem kopii, ale jest przerwanie świadomości. I dlatego nie jest to prawdziwa kontynuacja, bo kontynuacja powinna być ciągła. Tylko że kiedy w nocy idziemy spać, to również tracimy świadomość. Nie zadajemy sobie pytania, czy my z poranka jesteśmy tą samą osobą, co my z wieczora. I załóżmy teraz, że przez sen ktoś nas teleportował do tego samego łóżka, dezintegrując oryginał. Budzimy się rano i wszystko jest normalnie. Wczoraj położyliśmy się spać, dzisiaj się obudziliśmy i jesteśmy nadal sobą. Jeżeli ktoś nam teraz powie, że przez sen użyto na nas teleportu, no to co?
Nic, bo przecież nic się nie zmieniło. Używamy takich teleportów na co dzień, przez całe nasze życie i cały czas jesteśmy sobą. Więc machniemy ręką, no bo przecież zaszła kontynuacja, prawda? Nasze stare, zdezintegrowane ciało i umysł kontynuują się w nowym. A przynajmniej tak będzie myślała osoba, która obudzi się w tym łóżku, czyli my, albo nie my. I tak samo będziecie myśleć wy sami, kiedy obudzicie się jutro rano, niezależnie od tego, czy ktoś użyje na was teleportu, czy też nie. Hej, hej, włączyliśmy pod filmami super podziękowania. O, właśnie tutaj. Gdyby ktoś chciał wesprzeć tak kanał, to będzie nam super miło. A teraz papa, lecę do przedszkola. Szkola.